Bartosz Goździeniak przedstawia Myślę i mówię. Kurs gramatyki języka angielskiego. Część 34. Czas gramatyczny Present Continuous w przyszłości. Future time. Witam. Dziś opowiem Wam o tym, kiedy używamy czasu gramatycznego Present Continuous, gdy mówimy o przyszłości Future time. Jadę na urlop, właściwie to lecę. Kupiłem bilety lotnicze do Rzymu na przyszły tydzień i chwalę się znajomym. I'm flying to Rome next week. Zarezerwowałem także pięciogwiazdkowy hotel, więc dodaję I'm staying in a five-star hotel. Ponadto wybieram się na kolację do ekskluzywnej restauracji. I'm having dinner in a fine dining restaurant. Zastanówmy się. Czy jestem niemalże na 100% pewien, że polecę do Rzymu? Tak, przecież mam już bilet. Czy wycieczka odbędzie się w niedalekiej przyszłości? Tak. Czy dokładnie określiłem czas? Tak, przyszły tydzień, next week. I dlatego użyłem czasu gramatycznego Present Continuous. Gdy mówimy o przyszłości, future time, zadajmy sobie pytanie, co chcę powiedzieć. Jeśli odpowiedź to ustalone plany, wtedy użyję czasu gramatycznego Present Continuous. Ustalone plany to znaczy takie, w których wiem, kiedy coś się wydarzy i jest to niedaleka przyszłość. Na przykład przyszły tydzień bądź za 2 tygodnie. What are you doing next weekend? Co robisz w przyszły weekend? Zapyta przyjaciel przyjaciela. I'm watching a game with my dad. Oglądam mecz z tatą. Albo I'm visiting Spain with my girlfriend. Zwiedzam Hiszpanię z dziewczyną. Ustalone, pewne, raczej nie do ruszenia. A skąd wiemy, że zdanie w present continuous jest o przyszłości, a nie o teraźniejszości? I'm flying to Rome. Lecę do Rzymu. Tutaj czynność ta wydarza się teraz, w danym momencie, w teraźniejszości. Present time. Określę, kiedy to się wydarzy. I'm flying to Rome next week. Lecę do Rzymu w przyszłym tygodniu. I mam zdanie o przyszłości. Future time. Takie to sprytne. A wiecie, że oprócz present continuous możemy też użyć present simple, żeby mówić o przyszłości? Kiedy? O tym w kolejnej części. Serdecznie zapraszam.
To wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam i do usłyszenia.